Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i...
Mama.
Tak, i przepraszamy za tamten filmik, bo nam się wyłączyło. Bo...
Zabrakło miejsca w laptopie i teraz kręcimy part 2 gangu Helki.
Tak. Dwa. Jej. Tutaj nam jeszcze skalbiec został do zrobienia i to tutaj. Skalbiec i jeszcze to tutaj. A potem zrobimy taki krótki jakby taki podsumowanie, jak się tutaj bawimy.
A jakieś kwiatki może jakieś Helka by sobie w tym swoim gangu zrobiła.
Może.
I światła nie ma tutaj. Helka ciągle O, balony.
Balony. My musimy mieć balony.
Hela ciągle O, ty duch! Ale wdechę ten duch i pajęczyny.
Ducha mamy.
O, śmieszne. A ten duszek co tutaj zawiesz?
A było.
Aha, o. To chyba na Halloween dodatek, co?
No.
Okej. Dobra, to wystarczy tych duchów.
A mogę pokazać?
A, bo je można tutaj na tych gwiazd... A, okej, dobra. Mogą tak sobie wisieć. Fajnie to wygląda. Ale wiesz co? Te pajęczyny nie pasują.
Dynię bym chciała.
Wywal te pajęczyny. One tak jakoś źle wyglądają. Dobra. Jakieś oświetlenie jeszcze zrób. Co, czy nie? O, a to świąteczne? <clears throat> No dobra. Nie, te pajęczyny źle wyglądają. Dawaj jakieś oświetlenie. No to jest śmieszne. To świeci? To daj go tu. Z tyłu. Niech se stoi. O ludzie. Straszne.
Natalka, włącz go. O, to jest fajna taka pajęczyna.
Co to jest?
No pajęczyna.
Pańczyna? Ale po co ci te pańczyny w takim pięknym pokoju? Dawaj balona jakiegoś, żeby było wesoło. No.
Dobra. Trzeba dywan, duży dywan zrobić. O. Super, super, super. Trzeba zrobić jakieś poksywy.
Co to?
Trzeba jakieś poksywy zrobić.
Pokrzywy?
No a co? Jak ktoś dotknie te kwiatuszki, powie, a jakie ładne.
A lampę jeszcze miałeś zrobić pokrzywo.
Pokrzywa. Kurde.
O, to pasuje, to z tyłu się nie zmieści za duże.
Jest za duża. Za duża.
Ta monstera.
O!
Ten kaktusik.
Kaktus.
Kaktusik.
Jeden kaktus i drugi niech będzie.
Dwa? No po co tam dwa?
To jeden.
A tą teraz kanapę musisz tam wrzucić.
No jest.
No dobra. Troszeczkę przesuń w prawo tą kanapę.
Poczekaj, bo ja coś szukam. Nie, coś, czegoś się szuka.
Co szukasz? Jakiegoś kwiatka na stolik?
Kwiatka.
O, super. Takie te kaktusykowate. Ja lubię te małe kwiatuszki, one są super.
No. Dobra, więc teraz ja idę się urządzać skalbiec.
Bardzo ładne. A przepraszam, a tam jakieś lampy masz oprócz tego kościotrupa?
A to nie jest lampa.
Kościotrup to nie lampa?
Nie.
A ten duszek? To też nie lampa.
Poczekaj, bo muszę coś zrobić.
Mhm.
Gdzie tu jest, gdzie tu jest, gdzie to jest?
O. Takie wiszące może zrób te kuleczki, nie?
Poczekaj, bo ja muszę czegoś poszukać.
O, też to fajne też, te żółte.
O, te są kula magii musi być.
Kula magii. Dobrze.
Ja zawsze na to mówię kula magii, bo ja zawsze takie kulo magii, kulo magii, kulo magii.
A może takie? Czekaj, mogę coś tu, a może te? Te tutaj porobić, czy nie?
No mogą być ledy.
No takie fajne ledziki.
Może taką pajęczynę, światełko.
<clears throat> No może być, o, nawet ładnie wygląda. Czekaj, jeszcze ten może. Oto.
No.
Nie mogę tego złapać. I to do góry tu. O, zobacz, świetnie to wygląda, elegancko.
No.
Normalnie istny pokój do normalnie kreowania przestępstw biznesowych.
Hela to normalne. Ja jeszcze muszę coś znaleźć, bo ja mam taki... Jeszcze muszę coś znaleźć, bo ja jakby mam taki jakiś jeszcze...
Co będziecie tu robić?
Muszę coś znaleźć. Wy się zastanawiacie, jak ja to wszystko widzę, jak ja mam tyle tych dodatków i tak przesuwam.
Ludzie, normalnie bank dzieciak, ten gang dzieciaków chciałam powiedzieć. Co tu macie?
Ja już wiem, będziemy też pisać tam.
Będziecie <laughs> pisać na maszynie?
No a co? Może tutaj nie...
Możecie wrzuć. O, tu maszynę wrzuć, no. Świetnie.
Bartuś będzie pisał plany.
Mhm, dobra.
Bartek będzie pisał plany.
Bartek, no już nic tu więcej nie ma.
Poczekaj.
Gaśnicę masz jeszcze.
Czekaj. Ja muszę coś zrobić.
Mhm.
Nie to.
Świetnie.
Nie tu czy tu? Nie tutaj.
A co to?
A takiego drugiego kościotrupa szukam, który daje dym.
Co?
Kościotrupa, który daje dym.
Kościotrup, co daje dym?
No. Może tutaj będzie.
Mhm. Nieźle. Brzmi przerażająco. Może jakieś zabawki im tu dasz, czy nie?
Mhm.
Misiaczek.
Muszę zrobić na nockę.
Jaki słodki.
Muszę zrobić na noc.
No zrób. O matko, co to za misiaczek?
<laughs>
Jakiś wampir, a nie misiaczek.
Wolę, żeby był dzień. Palącek.
Ludzie. Straszne.
Ten już nie jest straszny.
To nie jest straszne, to dobrze.
No patrzcie. Tylko mi się jest straszny.
Okej, ale macie bazę.
Królik.
Króliki są straszne, dwugłowy królik.
To nie chcę tego. Ja się tego boję.
No. Dobra, to wystarczy już, nie?
Ja bym chciała jeszcze jakieś zabawki.
Może jakieś piw... No dobrze, żeby dzieciaki miały coś do porobienia, nie? A może im na zewnątrz zrobimy jakiś taki trampolinę, no, żeby miały.
Trampolina! A jakąś fajną trampolinę, żeby nie uderzyły się.
No, co, nie?
O!
Tak? No dobra. I tu jakiś stolik albo pufki można im położyć, czy nie?
Potem.
Dobra. To na razie kończymy ten pokój, a w tym ostatnim co będzie skarbiec, tak?
Na razie. I muszę to poszukać. No.
Tam będziecie trzymać wszystkie swoje łupy. O matko boska.
Mhm.
<laughs> To musicie jakieś półki tam trzeba mieć.
Tam będą wszystkie nasze łuki.
Nie? O, tu był jakiś kościotrup. Tu szukałeś kościotrupa, tak?
O, tak, to ten!
No widzisz? Pokaż. Ja!
I on daje zielony dymek!
Nieźle.
Straszny jest. No widzę ten zielony dymek. Dobra, może być. A.
Baltuś, Bartek, wyłącz go, bo aż do nas doleciało.
Fuj, tu poleciało.
No dobra, wyłączę.
No.
Albo Zosia, ty go wyłącz, bo jesteś bliżej. No dobra. Czemu to nadal tutaj jest?
Dobra, a co teraz będzie tu? Co tu będzie teraz?
No, już znika. Skarbiec.
Aha, czyli co tu będą półki?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Na początek muszę zrobić zasłonę, tak żeby nie było widać tego.
A tu można zrobić zasłonę. Jakie ładne, z takimi kotarami.
Ja bym chciała taką, żeby nie było tego widać.
Wow. A to jest fajne jeszcze. Poczekaj, mogę zobaczyć coś? A co to jest?
To jest zasłona.
Nie, to jest firanka, tak? Nie.
Tak, ale ja nie chcę, żeby tego sejfu nie było widać.
No dobra, dobra.
Bo przecież ten sejf musi być ukryty.
A nie możesz takie coś zrobić? Mogę jeszcze coś beżową, dobra.
O, ja chcę takie! O, poczekajcie, teraz tylko znaleźć sejf.
Przecież tu półki jeszcze powinny. Jaki safe?
Teraz tylko znaleźć sejf.
Masz safe?
No.
O ludzie.
Chyba jest w tym. Takie o!
No jest, dobra. To jest safe na diamenty.
No.
No dobra.
Musi być teraz tutaj taka wielka szafa na inne rzeczy.
A półki? Półki jakieś, żebyście mogli te wasze łupy tam wkładać, tak?
No właśnie.
Szafy czy co tam. Może jakieś takie komody.
Taką wielką zrobić.
No to parę możesz być tu i tu.
Nie, bo tutaj bym chciała zrobić taki hamak.
Nie? A, okej. W sejfie hamak, to sobie na zewnątrz zrób hamak.
No nie taki, żeby ktoś pilnował tego sejfa. Na przykład Zośka i Zuzia.
Że co?
No co, nie mogę?
<laughs> Mogą. Wszystko mogą.
Co by tu zrobić?
No. Tu?
Nie. Bo ich nie może widać.
Uuu, to nie pasuje chyba.
O, tutaj bym chciała takiego zrobić, pufka.
No.
I tego hamaka u góry.
Po co?
Żeby też mogło ktoś pilnować.
O, no dobra. Ale ta półka mi się nie podoba. Szczerze powiedziawszy. Bo tu powinien być taki półka na te, co ukradniecie, czyli musi być taka pojemna. Takie, ja bym takie szafki zrobiła, takie otwarte. Coś na zasadzie o takich metalowych, albo takich, albo takich, albo takich, albo takich.
Jakich? Ale to są za wielkie.
No to jest za wielkie akurat, no. To jest zdecydowanie za wielkie, nie chcę się ześmieciować.
Ty. Jak się... O.
O, a to? O, to już lepiej wygląda.
No dobra, tylko jeszcze jakoś pusto mi tutaj.
No musisz coś tam poukładać i lampę jakąś, nie wiesz, że ja jestem człowiek od lamp. Dobra, a tam też nie ma dywanu. Nie dałyśmy nic.
Jest.
A jest, sorry, dobra.
Ja dodałam.
Sorry, sorry. Ananas!
No można ananas.
<laughs> Dawaj ananasa zamiast tego białego.
Dobra.
Bo to będzie wiadomo, że to jest gang ananasa.
Jakiego ananasa i będziecie znowu mi o...
No tego kolegę tam.
A, Arturka!
Arturka, no. No.
Już. No dobra, wystarczy.
Ale tu jest.
A jeszcze by tutaj pasowało oświetlenie jakieś, coś.
Jakiś kwiat tutaj.
Jakiś kwiat albo półeczka. Nie wiem, co tam zrobić.
Też. Dobra, to ja tutaj dorobię na razie bez mamy chwileczkę. Te kwiaty to robiłam tego też. <laughs> I co, no kawa musi być. Kawusie muszę zaserwować se. O, kakao! Kakao będą mieli do szklanek. Trochę tego, trochę tego. A to jest kawa? To jest mały dzbanek. Tylko muszę zobaczyć, czy to kakao się nie kończy. Zobaczyć, czy to kakao się nie kończy, jak naleję do kubeczka. Do wina musi być. Ale nie kończy się. A i tak będziemy mieli drugie kakao. Ja już tutaj trochę urządziłam, mama.
Już gramy?
No, ja już trochę urządziłam kakao, nalałam.
Aha.
Kawusia. O, kawa. Dobra, ja tutaj dołożyłam kakao, kawę. Żeby mieli siłę.
Kakałko, no. Dobrze, dobrze. Jak, no świetnie. A co to za zdechły kwiat tu jest?
Co to za kwiat? No wzięłam.
Mhm.
Muszą mieć więcej szklaneł. Tutaj będzie kakao też. Kakao, kawa. Wszystko może być. Poczekajcie, bo ja muszę to wypić, żeby było więcej kakao.
Ole, jakie macie kielony.
No kielony mamy! Dużo się zbierało. No dużo się zbierało na te kielony. Kakao też dobre, nie? To właśnie piję. Niam, niam, niam. Dobre. Patrz, ja się tutaj na okienku dołożyłam nam takie pyszności. Jakieś drinecki, żebyśmy mieli siłkę.
Mhm. Drineczki. Ludzie, w tym wieku drineczki.
No jakieś takie bezy i coś tam, jakieś truskawkowe musy.
Dobrze. Subcio.
No dobra, więc ja dla mnie.
Mhm.
Dobra, więc jeszcze zrobimy malutki zwiastunek, jak się tutaj bawimy. Dobra, to my się tutaj bawimy kulą magii, no. No, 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 no.
<laughs> Musicie przygotować jakiś plan
No. No właśnie ja z Bartusiem piszę.
przestępczego ataku. Piszecie z Bartusiem. I co będzie waszym pierwszym atakiem?
No.
Może zdradźcie widzom, co będzie w kolejnym odcinku waszym pierwszym atakiem tego gangu.
W kolejnym odcinku będziemy atakować bank.
O matko, jaki bank? Mam nadzieję, że nie mój.
Nie.
Ale co będziecie z tego banku zabierać?
No kasę.
Kasę?
No co?
Nie boicie się ochroniarzy?
Mówiliśmy już to na początku. Trenuję z Helą karate.
I co? I pokaratujesz ich? Tych ochroniarzy?
Już raz uderzyłem mojego starszego brata.
O matko boska, Jezu.
I bolało.
Ja się was boję. No dobra, słuchaj ta. Coś jeszcze będziecie kręcić?
No dobra, dobra, dobra. Musi nas tutaj ozimniać i ocieplać.
Mhm.
O Jezu, ten miś jest straszny, ja go się boję.
Kogo się boisz?
Miśka.
No misiek jest straszny, muszę wam powiedzieć, jest straszny.
Dobra, czy ktoś tam pilnuje przy sejfie? Nie. Nie, no to Zośka, Zuzia, Natalka, idźcie tam.
A gdzie macie sejfa?
Mhm.
A co to jest takie coś tutaj leci? Takie jakieś gwiazdki?
To jej zimno, żeby nam nie było za gorąco od tego pisania.
O matko boska, dobre.
Żeby nam nie było za gorąco od tego pisania.
No okej.
Dobra, to ja kładę te rzeczy tutaj i idę do ciebie.
Mhm.
Dawaj, wypijemy sobie kawę, będziemy mieć więcej sił. Ja chcę kakao.
A przepraszam, a wy w tym wieku to możecie kawę pić?
Nie wiemy. Ale już to spróbowałam raz od Heli i było dobrze.
Mhm. Ciekawe. <coughs> Przepraszam.
Ja kakao wzięłam.
No dobrze, dobrze, gratuluję.
Dobra, to ja wezmę tego z tego drinka.
Mhm.
O Jezu, całego wypiłam.
Matko boska.
Dobra, idę po uzupełnienie drinka. I tego, ty sobie weź tego, wypij.
Mhm.
Ja idę po uzupełnienie drinka. Dobra, idziemy, bo już czuję aż ten mróz tam, co jest. Dobra, zrobiłam. I mogę wam powiedzieć, co jest w tych drinkach.
Mów.
Śmietana, truskawkowy sok, borówkowy sok, borówki i truskawki.
Mhm. Mhm. O kurczaki, to ci eksplozja normalnie smaków.
No.
No dobra, słuchajcie, widzowie.
Krzysiek, Zuzia, chodźcie tu. Zosia znacie, bo ja jestem Zuzia. Dobra, chodźcie.
Pożegnajcie się z widzami. Powiedzcie, że mają pipu papi.
Pipu, pa, pipi.
Powiedzcie, że mają na was czekać i oglądać wasze kolejne odcinki, w których zrobicie niecny plan ataku na bank.
Ej, Krzysiek, przynieś mi kawę. No dobra.
A ta tam siedzi i dalej gada, no.
A nie będziesz się żegnać, Helenka, z widzami?
No będę.
Ale tam, co ty tam masz za druk?
No maszynę!
Maszynę, dobrze.
I włączyłam to, żeby nam za gorąco nie było.
Helka, to pożegnaj ładnie widzów.
Moi kochani widzowie, możecie robić subskrypcję, bo moja mamusia pokaże twarz, jak będziemy.
Jak co?
Bo moja mamusia pokaże twarz na 5000 subskrybentów.
Na ile? Na 5 to ty miałaś pokazywać.
No tak, moja mamusia.
Aha, okej, czyli Wiktoria. No dobra, czyli wszystko jasne.
No, moja mama Mikusia.
Dobra. To kochani.
Więc was żegnam i moi kochani widzowie, ja z Krzysiem was żegnam i pa pa, pa pa!
Pa!